Jest niedziela, dziewiątego marca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, zapraszam na wieczór z grami Lotto. Ale zanim do nich przejdziemy, kilka słów o zdrapkach. Już jutro w sprzedaży pojawi się zdrapka Gra o milion. Do zdobycia jest główna wygrana w wysokości miliona złotych oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład cztery po pięćdziesiąt tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to dwadzieścia cztery miliony siedemset tysięcy złotych. Ostatnio szczęście w zdrapkach miał grający w miejscowości Lipie. Wydrapał trzydzieści sześć tysięcy złotych w zdrapce Szczęśliwe Linie. dwieście tysięcy złotych trafiło do grającego z Grudziądza w zdrapce Neonowe trzynaście, a w Rybniku grający wydrapał czterysta dziesięć tysięcy złotych w zdrapce Megalinie. Dodam, że od początku roku na wygrane w zdrapkach totalizator sportowy wypłacił Państwu ponad dwieście siedemdziesiąt milionów złotych. Serdecznie gratuluję. Najbliższe losowanie Lotto już we wtorek. Główna wygrana może wynieść nawet sześć milionów złotych. W tym roku powitaliśmy już trzynastu nowych lottomilionerów. Do tej pory najwyższa wygrana padła w Redzie i wyniosła ponad dwadzieścia cztery miliony złotych. Ostatnio szczęście miał grający w Lotto Plus w Warce. Zdobył okrągły milion. A już teraz czas na pierwsze losowanie dzisiejszego wieczoru. W Multi Multi wysokość wygranej zależy od tego, ile liczb zostanie wytypowanych, jaka będzie stawka gry i czy zostanie wybrany plus. A do zdobycia może być nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Losujmy! W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwadzieścia liczb.
Oto wylosowane liczby. pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt cztery, dwa, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści jeden, siedemdziesiąt trzy, czterdzieści, siedemdziesiąt siedem, pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa, cztery, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć i liczba trzy, ta liczba jest plusem. Mini Lotto to gra, w której prawdopodobieństwo trafienia głównej wygranej jest największe, a do wygrania może być nawet pięćset tysięcy złotych. Ponad pięćset trzydzieści jeden tysięcy złotych zdobył wczoraj gracz w kozach. Pora na Państwa wygraną w Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. Losujemy pięć liczb. trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, cztery, sześć, trzydzieści osiem. W kaskadzie aż czternaście razy w tygodniu można zdobyć dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Pojedynczy los kosztuje tylko dwa złote, a dajesz dwie szanse na wygraną. <clears throat> na wygraną. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. dwadzieścia jeden, jedenaście, siedemnaście, trzy, osiem, cztery, sześć, dwanaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, siedem, dziesięć. Najbliższe losowanie Eurojackpot już we wtorek. Tym razem zagramy o dwieście sześćdziesiąt milionów złotych. Warto dać sobie szansę na wygranie takich pieniędzy i wytypować kilka liczb z dwóch zbiorów. W tej grze jest aż dwanaście stopni wygranych i każda cieszy naszych graczy. Powodzenia we wtorkowym losowaniu. Czas na losowanie ekstrapensji. Tu do wygrania może być pięć tysięcy, piętnaście, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy ekstra pensję. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dwadzieścia siedem, jeden, dziewiętnaście, dwa, trzy. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba trzy. Ekstra premia to dodatkowe losowanie dla graczy ekstrapensji. Zakład kosztuje tylko złotówkę, a zdobyć można nawet sto tysięcy złotych od ręki. Zapraszam na losowanie ekstra premii. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dwadzieścia siedem, siedemnaście, trzy, dwa, trzydzieści jeden. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest liczba jeden.
Na koniec jeszcze komunikat. Totalizator sportowy spółka z o o informuje, że trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży czterech transz losów loterii pieniężnej siedem trzynaście dwadzieścia jeden, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą zero siedem sześć sześć. Więcej informacji na lotto kropka p l. A zaglądając na stronę, zachęcam do zarejestrowania się w programie lojalnościowym Wintu, aby zbierać punkty i wymieniać na nagrody. Jutro warto złapać okazję z Mini Lotto i uzyskać dodatkowych sto punktów za zakup Mini Lotto za minimum dwadzieścia złotych. Dziękuję za dziś. Jutrzejsze losowania o godzinie dwudziestej drugiej będzie można obejrzeć na stronie lotto kropka p l oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych, a poprowadzi je Maria Zwierzyńska. Życzę miłego wieczoru.
Już na studiach miałam swój sposób. Więcej zdrapek. Więcej radości. Coraz bardziej polubiłam obdarowywać innych. I cieszyć się razem z nimi. Lata lecą, a mój sposób się sprawdza. Więcej zdrapek Lotto, więcej radości. Już od dwudziestu pięciu lat. Zdrap nawet dwa miliony złotych.